Gościem dzisiejszego odcinka Ludzie z pasją jest pani Alina Czyżewska-Łoś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Alina jest nauczycielką wychowania wczesnoszkolnego i przedszkolnego.
Mhm.
Jest to pasja czy zawód?
No, na pewno jest to zawód, wiadomo, ale jest to też ogromna pasja, ponieważ praca z dziećmi daje mi bardzo dużo satysfakcji. Oprócz tego, że się zarabia, bo to jest normalne, każdy musi zarabiać, to jeszcze jest to coś, co mnie zawsze ciekawiło, interesowało i co bardzo lubiłam, zwłaszcza praca z dziećmi małymi.
Tym punktem takim bardzo ważnym jest praca z dziećmi poza lekcjami, czyli prowadzenie zajęć pozalekcyjnych, prowadzenie zajęć tudzież tanecznych, zajęć wokalnych. W jakim przedziale wiekowym dzieci, które uczęszczają do Pani zajęcia, są i jakie są to zajęcia?
<clears throat> Zaczęło się od tego, że pracując w zerówce, chciałam te dzieci jakoś pokazać na zewnątrz. Mimo że te dzieci się tam troszeczkę bały, jeszcze nie wiedziały, o co chodzi, ale ja koniecznie chciałam pokazać je rodzicom, pokazać w szkole i zaczęłam prowadzić taniec ze śpiewem z takimi malutkimi dziećmi sześcioletnimi. No i zobaczyłam, że to sprawia dzieciom wielką radość, ale sprawia też mnie satysfakcję i radość. Rodzice płakali ze szczęścia, widząc swoje pociechy na scenie i stwierdziłam, że to jest to, co chciałabym robić. I w tej chwili prowadzę zajęcia i właściwie już od kilkunastu lat prowadzę zajęcia z dziećmi od sześcioletniego dziecka aż do klasy piątej, szóstej, nawet siódmej. Ósme klasy już tak niekoniecznie, bo one mówią, że muszą się uczyć, że nie ma tyle czasu, ale ten przedział wiekowy.
Jakie zajęcia największej grupie dzieci sprawiają radość?
Trudno powiedzieć, bo dzieci właściwie lubią występować. One się stresują, ale te zajęcia mają nauczyć te dzieci, że one mają wyjść na scenę, zatańczyć, zaśpiewać, mają czuć się ważne, docenione i uczę tego, że nie mają tego robić dla widzów, chociaż wiadomo, że to o to chodzi, żeby dla widzów występować. Nie mają tego robić dla widzów, tylko dla siebie, dla mamy i dla taty. No i te dzieci w ten sposób występując są bardzo szczęśliwe, bardzo ładnie się pokazują, kochają tańczyć, bo widzę, dlatego że mam prawie 100% dzieci na każdych zajęciach, a to są trudne zajęcia dla dzieci. One czasami mówią, że proszę pani, niech pani da odpocząć trochę, ale no, czas goni, trzeba zrobić jak najwięcej, żeby później się pokazać. No i dlatego Pracujemy bardzo intensywnie. Dzieci też bardzo lubią śpiewać. Zapisują mi się ciągle co jakiś czas na te zajęcia dodatkowe ze śpiewu. Prowadzę koło wokalne, które się dzieci nazywają się zespołem Domino. Koło taneczne Promyki. Prowadziłam też zajęcia teatralne. Dzieci bardzo chętnie występowały. Prowadziłam zajęcia teatralne 9 lat. No już w tej chwili zajęć teatralnych nie prowadzę, ponieważ nie można robić wszystkiego na raz. Wystarczy, że prowadzę koło i taneczne, i wokalne, i to już i tak poświęca się bardzo dużo czasu, bo jeszcze jest przecież praca wychowawcza i praca z dziećmi, z wychowankami swoimi w klasie.
Czy da się zauważyć, że dzieci, które uczęszczają na te zajęcia, bo docelowo jakby zajęcia mają też te dzieci trochę otworzyć, chyba nastawić na to, żeby się pojawić na scenie, co nie jest łatwe, jest trudne, ale jak Pani zauważyła, czy może to pomóc w przyszłości w radzeniu sobie w sytuacjach stresowych?
Przede wszystkim. Mnie się wydaje, że przede wszystkim po to są te zajęcia. Żeby te dzieci się przestały bać, żeby nie bały się wystąpić przed kimś na scenie albo przed grupą ludzi, nawet jak będzie szukało sobie to dziecko kiedyś tam w przyszłości pracy, to będzie już, nie będzie się obawiało tego, że stanie przed pracodawcą i będzie musiało zaprezentować się. Ono już teraz od dziecka się prezentuje na scenie. Uczę tego, uczę kreatywności. Przede wszystkim kreatywności, zadowolenia z siebie. Jakie to jest ważne, jeżeli mały człowiek, a nawet dorosły człowiek jest z siebie zadowolony. A zauważyłam, że dzieci przestają się bać w momencie, kiedy dzieci mówią: proszę pani, ja chcę śpiewać solo, ja chcę solówki śpiewać. I las rąk, bo oni chcą śpiewać solo. Jeżeli chce śpiewać solo, to znaczy, że nie obawia się, że mu nie wyjdzie. Tak samo dzieci chcą tańczyć, uwielbiają. No i chyba właśnie o to chodzi.
Organizując imprezy, Gminny Ośrodek Kultury zawsze korzysta z umiejętności, z doświadczenia dzieci, które Pani im przekazuje. Te występy na pewno tęsknimy za nimi, ponieważ w obecnej chwili nie można organizować żadnych wydarzeń, ale te prace cały czas trwają, jakieś rozmowy, rząd w końcu otworzy dla nas furtkę, żeby móc też wyjść do ludzi, bo ludzie też chcą wyjść z domu. A jak dzieci reagują na brak zajęć, na tę akcję Zostań w domu, która na początku może i pasowała komuś, bo mógł posiedzieć trochę w domu, ale ludzie chcą wyjść, te dzieci pewnie już też tęsknią. Czy ma takie Pani sygnały od swoich wychowanków?
Kontaktu bezpośredniego z dziećmi teraz nie mam. Zajęcia zostały rzeczywiście wstrzymane i na początku pani dyrektor GOK-u powiedziała, że do końca kwietnia. Byłam zdziwiona, że tyle czasu dzieci nie będą miały tych zajęć.
Myślę, że jeżeli do tych zajęć wrócimy, nie wiem czy w czerwcu, czy może we wrześniu, dzieci będą z radością przyjdą na te zajęcia, bo one chcą po prostu występować, chcą się pokazywać. Zajęcia zostały przerwane w momencie, kiedy ćwiczyliśmy taniec czacze do występu przed widzami z Kaszub. To miały być Dni Jedności Kaszub i mieliśmy zatańczyć kaszubską czaczę. Przygotowania trwały, no i zostało to wszystko przerwane, no i tak, no czekamy, aż to wszystko się skończy.
Jakie może Pani wymienić pokrótce, jeżeli przyjdą takie do głowy, osiągnięcia swoich wychowanków?
<clears throat> Osiągnięciem przede wszystkim jest to, że dzieci są szczęśliwe, że one chcą brać udział w tych zajęciach, przychodzą chętnie, są radosne. Te zajęcia to nie są lekcje, to jest współpraca moja z dziećmi. Jeżeli chodzi o osiągnięcia, no to mamy osiągnięcia. Dużym osiągnięciem jest to, że chcą nas oglądać, chcą nas podziwiać, oglądać, że zapraszają nas na występy tutaj w gminie i to stosunkowo często. Dużym osiągnięciem też był zdobycie wyróżnienia w ogólnopolskim konkursie piosenki przez Olimpię Lenser. Ona jest w tej chwili w 5. klasie. Martyna Ostrowska zdobyła wyróżnienie w wojewódzkim konkursie piosenki imienia Anny Jantar. Też duże osiągnięcie. Pierwsze miejsce zdobyliśmy w kole teatralnym, tak nie pamiętam wszystkiego, ale tak mniej więcej, w pierwsze miejsce w konkursie na kabaret. Braliśmy udział też w takim, bardzo fajnie to wyszło. No i to był konkurs powiatowy, więc duże osiągnięcie.
Można powiedzieć, że ta praca owocuje, sprawia radość i dzieciom, jak i rodzicom.
Tak, tak, rzeczywiście.
Miejmy nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli wrócić do tej normalności, do takich zajęć, aby te dzieci mogły korzystać z możliwości, które mają w gminie Przywidz. A co by Pani poradziła dzieciom, które pozostają w domach? Jak można ćwiczyć, czy powiedzmy przygotowywać się w domu do takich przyszłych zajęć, których powiedzmy będą mogli doświadczyć po tym okresie kwarantanny?
Chciałabym, żeby dzieci śpiewały. Żeby te dzieci, które należą do koła Domino, do koła wokalnego Domino, żeby w domu dużo śpiewały.
Od rana do wieczora najlepiej niech się bawią śpiewem, niech śpiewają. Niech sobie oglądają filmiki w internecie, jak to też inni, bo uczymy się też od innych. Dzieci z koła tanecznego niech sobie pooglądają, jak też inni tańczą. Niech też sobie tańczą i cieszą się swoim dzieciństwem. No to jest takie ważne. A kiedyś wrócimy do szkoły, wrócimy do prób, do zajęć, które prowadzę.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
I ùwôga, bãdzemë tańcowelë i pòdzywielë tuńc polka.
Brawa, brawa dlô Trzepòwa! Jô nie wiém, czë cos jesz to przebije, pò prôwdze to bëło super. To bëło super. A terô